Witajcie w kolejnym odcinku historii modeli i modelików. Tym razem przyszedł czas na polskiego Fiata 126P i tą prezentację zaczynamy od mojego ulubionego malca, czerwonego DeAgostini z polskiego wydania, o ile dobrze pamiętam. Zresztą tutaj będziecie mieli pod spodem napisane w ten model, w jakich latach był produkowany oraz w jakim był wydany, w jakiej był wydany serii. Natomiast co się tyczy tego malucha, naprawdę moim zdaniem, może to jest kwestia koloru, może kwestia tego, że razem z rodzicami oglądałem 40-latka, ale moim zdaniem jest świetny. Teraz przechodzimy do wypustów od Dafi. To, co tu widzicie, to jest taka totalna moja własna wariacja na temat pojazdu milicji obywatelskiej, bo o ile mi wiadomo, tutaj nie powinno być napisu MO, tylko milicja. Ale akurat taką miałem kalkomanię, taką założyłem. Zresztą jak się przyjrzycie, to te niebieskie pasy to też jest taka mocna, mocna prowizorka. Ale jest, jest. I oko cieszy, przynajmniej moje. Tutaj wersja standardowa też od Dafi. Tutaj nie było zmieniane nic. Kupiłem go tylko ze względu na kolor, bo pamiętam z dzieciństwa, no może nie z dzieciństwa, dużo takich właśnie brązowych maluszków, które jeszcze jeździły jakieś 20 lat temu, było tego pełno, a teraz już tylko klasyki zostały. Co dalej? Nauka jazdy. Model o tyle ciekawy, że jak się przyjrzycie, to znajdziemy w nim również pedały po stronie pasażera, czyli w tym przypadku po stronie instruktora nauki jazdy. Taki bonus. Co ciekawe, ten model pomocy drogowej ma dokładnie takie same, jest po prostu zastosowana ta sama podłoga. Czy pomoc drogowa powinna mieć też pedały po stronie prawej? Nie wiem, ale ten model tak ma. No taka ciekawostka. Jak będziecie chcieli zabłysnąć w niedzielę przy obiedzie, to możecie powiedzieć, że ma. Maluch.
I przechodzimy do Malucha. To jest wydanie bodajże złotej kolekcji, tak, bo jeszcze miałem żółtego malucha, też standarda żółtego, on był wydany w edycji rosyjskiej, natomiast biały jest ze złotej kolekcji. Konwersja wykonana przeze mnie. To, co imituje halogeny, wybaczcie, to jest szczyt moich umiejętności. I tutaj ten sam model w innym wydaniu. Dokładnie, teraz Wam nie powiem dokładnie, jakie to są. To na pewno Sobiesław Zasada, ale z kim, gdzie, w tej chwili nie pamiętam. Podlinkuję do swojej strony i tam będą te informacje. Jeżeli kogoś oczywiście zainteresuje, to będzie link w opisie, dokładnie co przedstawia ten modelik małego Fiata. Bo tak w ogóle to moja strona internetowa ostatnio się troszeczkę zmieniła. Bardzo się zmieniła. Wszystkie modele dostały opisy, lepsze zdjęcia i oceny. Oceny w czterech kategoriach. Także jest co popoglądać, jest co poczytać i myślę, że wizualnie też jest to takie bardziej czytelne. Zapraszam serdecznie na retromachinową stronę. Bąbel. No cóż można powiedzieć o bąblu? Jaki bąbel jest, każdy widzi. Ciekawe jest to, że Polacy nawet na tak małym pojeździe próbowali robić auto użytkowe, no ale polityka niedoboru tamtych lat. Mamy FL-a. Model chyba jest, to jest chyba najdroższy maluch, jaki w ogóle można sobie wymyślić. Ceny jego no spokojnie chyba sięgają 150 zł. Moim zdaniem to jest zdecydowanie za dużo. No, co prawda jest ładnie wykonany, ale to w dalszym ciągu jest gazetówka. No i tego się nie da ukryć, że to jest model gazetowy. Nawet to, że ma hak, który w tym modelu odpadł, potem został przyklejony, ale to jest jednak troszeczkę za dużo jak na model gazetowy. Bo tak naprawdę tutaj proszę bardzo, bis, który jest naprawdę równie ładnie wykonany, na tym samym poziomie. No nie rozumiem tego fenomenu FL-a żółtego. Mi osobiście bis podoba się bardziej. Nie wiem.
Nie wiem dlaczego. W Bisie, z Bisem jest też taka ciekawa historia, że ja go kupiłem bez tylnej wycieraczki. I potem jak tam szukałem jakichś informacji o prawdziwym Bisie, okazało się, że te tylne wycieraczki również w wersji 1:1 były takim dosyć chodliwym towarem i potrafiły ginąć, więc Bis z tylną wycieraczką był rzadkością, no i właśnie mój też taki był. Ta wycieraczka, która tam była, została dorobiona. Tutaj mamy Bosmala Cabrio. Bosmal Cabrio wychodził w oryginale w dwóch kolorach, w białym i w czarnym. I tutaj, przepraszam, w białym i w czerwonym. I tutaj mamy Cabrio z kultowych, natomiast chyba w złotej kolekcji wypuścili czerwonego, czyli mamy zgodność historyczną. Teraz dwa modele, oto pierwszy z nich, to jest Welly. Takie paskudztwo, nad którym się ja jeszcze dodatkowo znęcałem, konwersja wykonana przeze mnie. Czym jest Petramobile Piccolino, to też sobie przeczytacie na stronie. To był normalny, nawet nie elegant, tylko takie coś pomiędzy i z tego powstał kabriolet. A drugą waloryzacją jest właśnie ten elegant. Tutaj nad tym modelem było całkiem sporo pracy, chociażby dlatego, że trzeba było powycinać te w drzwiach trójkątne szybki, trzeba było tutaj powycinać, ponieważ FL już ich nie miał. Model został to zupełnie nowe koła. To są wydruki 3D. 3D? Dobrze, 3D. Wydruki 3D. Z drukarki 3D. Tak, zgadza się. No i to by było na tyle. To są wszystkie moje maluszki na tą chwilę. Mam nadzieję, że się podobało. Jak się nie podobało, to napiszcie, dlaczego się nie podobało. I zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się.